Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chciałbym najpierw serdecznie powitać wszystkich obecnych, a potem, jeśli pozwolicie, jeszcze podzielić się jedną refleksją na progu tej wyjątkowej Eucharystii. Ale najpierw chciałbym w imieniu nas wszystkich szczególnie serdecznie powitać księdza kardynała Stanisława Ryłko, który był długoletnim współpracownikiem, bardzo bliskim współpracownikiem Ojca Świętego Jana Pawła II. Przewodził przez całe lata w Papieskiej Radzie do Spraw Świeckich, a obecnie pełni bardzo ważną misję w Rzymie, będąc archiprezbiterem Rzymskiej Bazyliki Matki Bożej Większej. Księże kardynale, bardzo serdecznie Cię witamy. W Twojej osobie pozdrawiamy też Ojca Świętego, którego jesteś tak bliskim współpracownikiem. Bardzo serdecznie witam dwóch arcybiskupów seniorów, którzy są między nami. Arcybiskup Stanisław Nowak, arcybiskup senior metropolita częstochowski i nasz arcybiskup senior Władysław Ziółek. Serdecznie witamy. Myślę, że teraz już zrobimy z brawami tak, że na końcu powiem kiedy i wtedy będziemy wszyscy hucznie klaskać dla każdego, kto zostanie wymieniony, a jeszcze bardziej dla tych, którzy nie zostaną wymienieni. Więc witamy bardzo serdecznie naszych księży biskupów pomocniczych, biskupa Ireneusza, biskupa Marka i wśród ekscelencji jeszcze księdza prałata Krzysztofa Nykiela, regensa penitencjarii apostolskiej. Witamy kapituły archikatedralną łódzką i kolegiackie wolborską i łaską. Witam serdecznie wszystkich księży. To powitanie składam na ręce księży rektorów naszych seminariów duchownych, księdza rektora Sławomira Sosnowskiego, księdza rektora Sławomira Szczyrbę i nowego rektora naszego seminarium Redemptoris Mater, księdza Michała Jaworskiego. Bardzo serdecznie witam wszystkie siostry zakonne, seminarzystów i szczególnie serdecznie członków czwartego Synodu Pastoralnego naszej archidiecezji. Dzisiaj ten synod obraduje w Piotrkowie, bo nie widać powodu, dlaczego miałby zawsze obradować w Łodzi.
Witam i pozdrawiam serdecznie przedstawicieli naszych bratnich kościołów chrześcijańskich, w szczególności Kościoła Prawosławnego i Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego. Witam serdecznie przedstawicieli Parlamentu Rzeczpospolitej, wszystkich parlamentarzystów ziemi piotrkowskiej. Bardzo dziękuję Państwu za obecność. Tak potrzebny dla nas wszystkich w Polsce znak waszego bycia razem na tej liturgii. Witam władze samorządowe, miasta, województwa, przedstawicieli wszystkich instytucji państwowych, jakie są w Piotrkowie, przedstawicieli służb mundurowych. Witam szczególnie zaproszonych na tę uroczystość dyrektorów i nauczycieli szkół piotrkowskich. Cieszymy się bardzo z Państwa obecności. I wreszcie w porządku ewangelicznym, może od tego trzeba by było zacząć. Witam serdecznie wszystkich wiernych Piotrkowa i Archidiecezji Łódzkiej i teraz możemy bić brawa. Na początku tej ważnej i pięknej uroczystości chcę wypowiedzieć tylko jedną, ale jak mi się wydaje, zasadniczą myśl. Schodzimy się wszyscy, aby piotrkowskiej farze nadać tytuł Bazyliki Mniejszej. Tak naprawdę jednak przy całej naszej miłości do świątyń pańskich, a w szczególności tak czcigodnych świątyń jak ta, tak naprawdę nie odznaczamy dzisiaj wyjątkową godnością zabytkowego budynku. Tak naprawdę odznaczamy ludzi. Chcemy uszanować ludzi, którzy tę świątynię wznieśli, a potem uczynili tak ważnym miejscem w historii i w historii zbawienia, w historii swojej i w historii całej wspólnoty. Odznaczamy Piotrkowski Kościół.
To znaczy blisko 900-letnią wspólnotę wiernych. 900 lat to jest jakieś 30 pokoleń ludzi wierzących tu na tym miejscu. Ludzi, którzy tu przeżywali swoją wiarę, czyniąc to w sposób ważny nie tylko dla tego miasta, ale także, jak słyszeliśmy przed chwilą w wykładzie księdza profesora Glińskiego, dla całego Kościoła w Polsce. Jesteśmy w Kościele, który był ważny dla naszej ojczyzny i dla Kościoła w Polsce. Dziękujemy Bogu za piotrkowski Kościół, to znaczy wspólnotę wiernych, którzy przez wieki nie uchylali się od twórczej współodpowiedzialności za losy naszej ojczyzny i za dzieje polskiego chrześcijaństwa. Jednocześnie ów zaszczytny tytuł Bazyliki Mniejszej nadawany jest z racji na przyszłość, nie tylko z racji na chwalebną przeszłość. Nie tylko odznacza, ale też wyznacza. Odznacza piotrkowski Kościół za wszystko, czego dokonał w przeszłości, a wyznacza mu jego miejsce i zadania na przyszłość. W tym tytule Bazylika Mniejsza kryje się pewien zamysł, program, może nawet jakieś marzenie. I analogicznie do wszystkiego, co powiedziałem wcześniej, ten zamysł i to marzenie nie dotyczą w pierwszym rzędzie budowli, ale raczej zbierającej się tu wspólnoty wiernych. W tym momencie muszę i chcę zwrócić się do wszystkich wiernych Piotrkowa. Drodzy Piotrkowianie, tytuł bazyliki przyznawany waszej farze wyznacza wam teraźniejszość i przyszłość w naszym Kościele. Wzywa was do szczególnej więzi duchowej z biskupem Rzymu, z żyjącym Piotrem. Bo bazylika jest przede wszystkim znakiem jedności z papieżem. Więc ta bazylika będzie was wzywać do gorliwej modlitwy za niego, do większej uważności na jego nauczanie, do bardziej odpowiedzialnej troski o przekaz tego nauczania i przyjęcie go w naszym Kościele.
Chcę was prosić z naciskiem, bądźcie z Piotrem. Dziś on ma na imię Franciszek. Uczyńcie wszystkie jego nadzieje i wszystkie jego trudności swoimi. Jego nauczanie czyńcie swoim programem życia. Jego inicjatywy i działania podejmijcie z entuzjazmem w swoich parafiach i bądźcie ich protagonistami w naszej archidiecezji i w całym polskim Kościele, na tę miarę, jaką wyznacza wam przeszłość. Skoro tak ważny ten Kościół był w dziejach całego polskiego Kościoła, dlaczego nie miałby być równie ważny w jego dziś? Przyjmijcie od papieża Franciszka jego lekturę i jego praktykę Ewangelii. Przyjmijcie ją i przekażcie innym. To dziś w polskim Kościele zadanie ważne, a powiedziałbym nawet odważne. Eminencjo, drogi księże kardynale, poprowadź nas w tę liturgię, która odznacza i wyznacza. Jest zaprawdę, jak nas uczy Sobór, szczytem i źródłem naszej aktywności, szczytem przeszłości tego Kościoła i źródłem jego przyszłości. Jest punktem dojścia i jest punktem wyjścia. Obyśmy równie pewnie wyszli, jak pewnie wchodzili tutaj nasi poprzednicy. Bardzo prosimy, księże kardynale.